Panie trenerze, serdeczne gratulacje. Byliście dzisiaj zespołem bardziej zdeterminowanym i zasłużenie wygraliście to spotkanie 2-1.
Tak, no determinacja tutaj odgrywała ważną rolę, tym bardziej, że potrzebowaliśmy tych punktów jak rybka wody, dlatego powiedziałem chłopakom w przerwie, że musimy zrobić wszystko, żeby wywieźć z tego terenu naszego 3 punkty, a przede wszystkim zadowolić kibiców po tak fatalnym meczu ostatnio, tydzień temu.
No właśnie, przegrywacie 7-1 w Ostrowie, by za chwilę z nami wygrać spokojnie 2-1. Dwa oblicza zespołu.
Tak, to się złożyło wiele czynników na te kontuzje, kartki, niedyspozycja dnia, a przede wszystkim chłopacy pracują tutaj w różnych firmach, które nie chcą zwalniać na mecze, więc to jest no, typowe dla trzeciej ligi i mam nadzieję, że to się w przyszłym sezonie, o ile się oczywiście utrzymamy, zmieni.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam.
Panie trenerze, no niestety nie udało się, spotkanie się dobrze dla nas ułożyło, szybko strzelona bramka przez Michała Wawszczaka, potem to jednak gospodarze byli bardziej zdeterminowani i 3 punkty zostają w Pakości.
No z pierwszej połowy można być zadowolonym oczywiście, oprócz tych stałych fragmentów gry, które mieli gospodarze. Po takim stałym fragmencie gry uderzeniu na bramkę, ręka w polu karnym, sędzia odgwizdał. Natomiast no, ten mecz był pod kontrolą, można powiedzieć. Natomiast no, druga połowa pokazała, że bardziej znowu zdeterminowanym takim zespołem była Pakość, która walczy o utrzymanie. Na pewno nasi zmiennicy znów zawiedli. No, muszą się spodziewać, że będą bardziej rygorystyczne wyciągnięte wnioski z ich występów. Nie możemy bazować tylko na pierwszej jedenastce. Mamy przecież kadrę taką szeroką, jeśli komuś nie zależy, to już mówiłem nie raz, lub wydaje mi się, że już jest piłkarzem pokroju przynajmniej drugoligowego, no to za wcześnie o tym myśli, bo wchodząc na pewno nie pomaga drużynie i to na pewno było widoczne, to się dla nas zemściło, nadzialiśmy się na kontrę, która przyniosła gospodarzom zwycięstwo.
No właśnie, stracone punkty, kolejna okazja do odrobienia ich już w najbliższą niedzielę. Gramy w Mogilnie, ale to też nie będzie łatwy mecz.
Spodziewam się bardzo podobnego meczu. Mamy na wyjeździe znowu mecz. Myślę, że do pokroju taki zespół właśnie jak Notecianka. No cóż, no, będziemy walczyć o to, żeby odzyskać twarz. No, ostatnio dobrze wyglądaliśmy u siebie, wygraliśmy z Unią Swarzędz, nie możemy popadać w hura optymizm. Zdecydowanie ten mecz był do wygrania, przede wszystkim do zdobycia przynajmniej jednego punktu. No musimy teraz odrabiać to. Postaramy się to zrobić już w następnym meczu.
Dziękuję bardzo.